Ej, Franciszek, jak myślisz, kto odpadnie? Eliminacja jest!
Słuchajcie, na podłodze zrobię procenty, takie linie, żeby pokazać, kto ile ma głosów. No bo nie mam żadnego telewizora niestety. Tak, tak zrobię właśnie. I zobaczymy tak, kto odpadnie, no bo to jest nudne po prostu mówienie głosów. Tak.
Kto z was odpadnie, zostanie zabity.
Nie.
Wasze zadanie to przeżyć z moim potworem.
Ej, FNAF 2 logo, co to za brzydka żaba, która wygląda jak Happy Frog z FNAFa i w ogóle jest zardziewiałe całe.
Jestem potworem, no bo Korni693 miał na mnie chociaż jakiś pomysł, a ty jesteś rekomendowaną postacią, czyli cię nie wymyślił, a mnie wymyślił, więc przestań oceniać innych i myśl przed tym, co powiesz.
O nie! No dobra, złapałeś mnie, poddaję się, ale najpierw coś powiem. Moi wszyscy przyjaciele z drużyny. <coughs> Chcę wam podziękować, że byliście ze mną. Teraz jest na moją śmierć. Herobrine, ktoś inny, Lucianito, Ananasie, tylko ja zostałem przy życiu z was. Więc chciałem wam życzyć szczęścia. Znaczy nie żyjecie, więc nie możecie tego usłyszeć. A teraz mój czas. Żegnajcie, przyjaciele. Mam nadzieję, że to wygrasz ananas. A nie, czekaj, odpadłeś. Dobra, nieważne, żegnajcie. To nie zadziałało tak, jak myślałem.
Miau, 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 miau. Nie uzdrowimy.
Poczekaj, czy ja właśnie wygrałem? <laughs> W końcu.
Napiszcie literę którąś, która pisze nad głowami tych postaci, żeby odpadła w następnym odcinku. Głosowanie trwa 2 dni!